Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Ryb na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Warunki są bardzo dziwne <laughs> w środku nocy, ale w dzień jest tak gorąco, że po prostu nie jestem w stanie nic nagrać. W, w mieszkaniu mam trzydzieści siedem stopni, także tu muszę na dworze tym razem. I cóż my tam mamy w pierwszym tygodniu? Mamy dwójkę pucharów. Bardzo dobra energia, bo oznacza zgodę, harmonię. To może być zgoda w związku, może być harmonia w miejscu pracy również. Czyli dla jednych bardziej może się przejawić właśnie w życiu osobistym, a dla innych w życiu zawodowym, czyli może to być harmonijna współpraca yy, lub ugoda, ugoda, zgoda. O, tu hałasy są różne. Ugoda, zgoda, cóż jeszcze? Nawiązywanie kontaktów właśnie takich harmonijnych, yy, rozkwit miłości także może być, no ale niestety mamy diabełka i mamy wieżę. Diabełek i wieża no są trudniejsze energie, ale to każdy w którymś momencie przerabia te coś takiego. Bo tutaj będą wychodziły na wierzch nasze lęki, znaczy nasze, nie nasze, tylko wasze, wasze lęki, jakieś uzależnienia, jakieś zahamowania. Ale jeżeli wyzwolicie się z tych lęków, no to uwolnią się w was pokłady pozytywnej energii i to już tam dalej widać, takiej energii twórczej. Także, także emocje mogą być związane z miłością również. Nawiążemy do tego, co jest w pierwszym tygodniu. Ale zanim przejdziemy do drugiego tygodnia, no co tu jeszcze? To by była taka rada, żeby zaakceptować siebie, pracować nad swoimi słabościami i swoimi nałogami. No, są tysiące sposobów pracy z nałogami i słabościami, no ale przede wszystkim trzeba zacząć od pracy z lękami, przyjrzeć im się, przyjrzeć się, z czego one wynikają. E, ogólnie rzecz biorąc, trzeba wyjść naprzeciw ciemniejszej strony swojej natury, poznać ją. Bo dopóki nie poznasz, no to nie będziesz wiedział, jak z tym pracować. Nie będziesz wiedział w ogóle, nad czym pracować. Także to, to ważne, żeby poznać siebie, poznać siebie, swoje słabości, ym, zobaczyć, z czego też wynikają twoje intencje, czym się kierujesz. Czy twoje intencje wynikają z ego, czy z serca. Ym, cóż jeszcze? No tu warto byłoby wyzwolić cię od blokującego wstydu i poczucia winy, ale też kreować siebie takim, jakim chcesz być. Zajrzyj w siebie po prostu. Zajrzyj, zajrzyj w siebie, by przejawiać siebie. I tutaj masz możliwość przejawiania siebie, bo tu jest taka karta kreacji. No ale zanim przejdziemy do kreacji, mamy jeszcze wieżę, czyli jakieś struktury ulegną zburzeniu. Coś się zmieni raptownie, coś być może czego się nie spodziewacie.
Jakieś sztywne, ograniczające układy rozpadną się i zostaną zastąpione przez inne. I to o to właśnie chodzi, żeby zostały zastąpione przez inne, które są lepsze. Oczywiście są takie sytuacje, że coś się zmienia na gorsze, ale tu też was, wasz interes w tym, żeby zmienić coś na lepsze. Czyli tu tego trzeba dopilnować. Jeżeli ma być zmiana, niech to będzie zmiana na lepsze. Zburzenie więzienia to jest też takie zburzenie więzienia stworzonego przez schematy umysłu, czyli zburze, zburzenie schematów umysłu, które stanowią dla nas ograniczenia. Czyli to jakieś zmiany przekonań mogą być. Generalnie jest to czas na dokonanie nagłych zmian. Należy obalić stereotypowe idee lub istniejące struktury, aby móc zbudować nowe, zupełnie nowe i znacznie lepsze, jakby się dało. No a tu właśnie o to chodzi, żeby, żeby do tego dążyć. Los zburzy to, co było dla was niekorzystne. I to będzie oznaczało wyzwolenie i dzięki temu właśnie ta energia twórcza się tutaj mm, wyzwoli. I część was pójdzie w stronę kreacji, a część z was będzie pielęgnować ten nowy związek. <clears throat> Także tutaj mamy bardzo fajną już energię asa kielichów. Tak jak mówiłam, kreacja, czyli nowe pomysły mogą być. Mogą być nowe pomysły lub początek nowego związku. Ciekawe, czy to burza będzie dzisiaj, bo tak jakoś dziwne powietrze jest. No więc cóż, jest to as szansy, ale zarazem as radości. As radości. Jest to szansa na szczęście, szansa na przyjemność, szansa na zrealizowanie jakiegoś pomysłu twórczego lub właśnie uczuć takich miłosnych bardziej. Czyli co może być? Może być ślub nawet. Może być nowa miłość, może być kontynuacja tej miłości, która tu, którą tutaj widać. Bo ja mówiłam, że ta, ta karta tyczy zarówno y, związku, jak i spraw zawodowych, czyli dla jednych bardziej to będzie tyczyło spraw zawodowych, harmonii, harmonijna współpraca, dla innych to będzie dotyczyło spraw osobistych. I może to się przejawiać poprzez zaręczyny na przykład. Obydwie te karty teraz mówię, tak? O obydwu, o obydwu kartach, bo to w sumie niewielka różnica czasu. Tam mieliśmy pierwszy tydzień, tu już mamy drugi tydzień. Owocny, twórczy czas lub szczęście osobiste. Tego się trzymajmy. I cóż tam mamy? Umiar mamy. To bardzo dobrze, bo harmonia dla związku jest potrzebna. Zresztą tam ona była pokazana w pierwszym tygodniu. To, to, to jest kontynuacja, tu widzę. Kontynuacja harmonii w związku lub harmonii w życiu.
Niestety są ograniczenia. One wynikają, tutaj widać, z waszych myśli. Wy sobie myślicie, że czegoś nie możecie zrobić, że czegoś nie możecie osiągnąć. Macie to, tego asa szansy, ale myślicie, że czegoś nie możecie osiągnąć, że czegoś nie możecie zrobić, jakiegoś ruchu wykonać, a siły przecież macie, szanse macie, harmonię macie. Jedyne, czego wam brakuje, to pozytywnego myślenia, tak z tego wynika. No niestety tu wasze myślenie jest negatywne, bo stwarzacie sobie blokady. No tam była mowa o tym, żeby te blokady umysłu usuwać. One też y, czasem mogą usunąć się same poprzez właśnie jakieś burzliwe wydarzenie. No ale tu nadal, nadal jeszcze jakaś blokada jest, więc to widocznie tam wszystkich blokad, no to, to jest zresztą niemożliwe, żeby wszystkie blokady usunąć w jednym tygodniu, to to nie jest możliwe. Dlatego tu macie, o przepraszam, że hałasuję, macie tu kolejną blokadę, ale macie siły też do przezwyciężenia tej swojej słabości, którą widać tutaj i w pierwszym tygodniu też było widać, tak w środku pierwszego tygodnia macie siły dosyć i odwaga, wasza odwaga tu wzrasta, wasze zdrowie tu też się może poprawić, siły witalne, duża, duża pewność siebie, tutaj pewność siebie wzrasta i może właśnie dzięki temu, tu macie taki, znowu pukłam, dzięki temu właśnie, że, że wasza pewność siebie wzrasta i ta odwaga właśnie, macie tu świetne karty, no tak od połowy do końca trzeciego tygodnia, bo macie asa denarów i króla denarów, czyli jakieś spełnienie w materii, tu jest możliwe, as denarów to jest as szansy, ale to jest szansa bardzo konkretna już. Tutaj możecie w coś zainwestować, albo możecie, może uda wam się zdobyć dodatkowe fundusze, coś takiego może być, może uda wam się coś kupić, coś fajnego, coś wartościowego dla was, takiego bardziej trwałego, czyli no wiadomo, że, że yy, nie wszystko jest trwałe tak samo, ale to może być co? Mieszkanie, może być samochód, może być maszyna, urządzenia jakieś, może być zainwestowanie w nowy biznes też, ale tutaj widać, że tu wam się dobrze będzie powodzić, bo macie jeszcze tego króla denarów, czyli takie zadowolenie z osiągnięć materialnych macie. Macie zaspokojone potrzeby materialne. Tylko nie wiadomo czemu tam w czwartym tygodniu jest piątka kielichów, czyli no znowu tam, znowu, no znowu, bo tutaj było ograniczenie, a tam w czwartym tygodniu macie mm, po prostu niezadowolenie, smutek, znudzenie, coś takiego. Po prostu zwracacie uwagę na to, co, no co, co wam się nie podoba. Na to zwracacie uwagę, do tego przywiązujecie wagę. Zamiast zwrócić się ku potencjałom, które są z tyłu, za wami. No oczywiście one mogą być z boku, mogą być na górze, na dole, gdziekolwiek, ale chodzi o to, że te potencjały istnieją, a wy na nie w ogóle nie patrzycie. Chodzi o to, żeby się zwrócić w kierunku tych potencjałów, zauważyć je No i cóż, i skorzystać z nich. No ale wyboru trzeba będzie dokonać, bo tu mamy kartę wyboru jeszcze w czwartym tygodniu, czyli trudny wybór. Warto posłuchać głosu serca, bo serce będzie wiedziało i przyniesie wam to szczęście. Pięknie się kończy ten czwarty tydzień kartą szczęścia. Najczęściej dotyczy to spraw rodzinnych i osobistych, ale może też dotyczyć ewentualnie jakichś innych spraw, na przykład zawodowych, chociaż głównie jest to karta uczuć i dotyczy spraw rodziny, czyli szczęście rodzinne lub szczęście małżeńskie lub szczęście w związku. A tutaj na temat szczęścia w związku już były karty. To jest trzecia karta już taka. No w zasadzie karta kochanków też może tego dotyczyć, chociaż tu chodzi bardziej o wybór. Natomiast jeżeli dokonacie wyboru zgodnego z podpowiedziami serca, to macie piękne szczęście, yy, czyli harmonię, czyli no stan taki, że jesteście zadowoleni ze swojego życia w danym momencie. Nie wiem, jak tam dalej będzie, bo tam jeszcze mam kartę na kolejny miesiąc, takie, taką niespodziankę, nie wiem, co tam będzie. Znaczy, nie wiem, czy nie wiem, jak kładłam to, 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 to patrzyłam, ale już nie pamiętam. <laughs> Jak kładłam te karty, to patrzyłam, co tam jest, ale nawet w tej chwili już nie wiem. W każdym razie tu jeszcze na końcu macie dużo spraw na głowie lub podwójne źródło zarobkowania, czyli dla jednych to będzie podwójna praca, jakieś dodatkowe źródło dochodu. W sumie tych źródeł, źródeł dochodu może, mogą być dwa, może być ich więcej, yy, ale dla tych, którzy nie będą mieli podwójnej pracy, dla tych to będzie dużo spraw na głowie, czyli dużo będzie się działo, dużo obowiązków. Może to być trochę męczące, ale przede wszystkim to będzie wymagało żonglowania, eksperymentowania, no, skupiania się na dwóch rzeczach jednocześnie, co nie jest takie łatwe. Dobrze, no to zobaczmy tą niespodziankę na kolejny miesiąc. <clears throat> Coś tu chrząkam, bo lodów się najadłam. <laughs> Świeżo po lodach jestem. No i cóż, mamy. No niespodzianka jest, bo to jest karta szansy. Z tym, że to jest takie, taki warunek jednocześnie, bo od czegoś trzeba będzie się odciąć. Czyli jak się od czegoś odetniecie, co, od tego, co wam szkodzi lub przeszkadza, lub stoi wam na drodze, jak się od tego odetniecie, to macie piękne zdolności kreacji. Zresztą po raz drugi to się pokazuje, bo tu w lipcu były pokazane też i na sierpień się też pokazują zdolności kreacji, czyli będziecie mogli sobie kreować to, co wy chcecie. To, co wy chcecie. Nikt wam nie będzie rządził, <laughs> wy sami zdecydujecie, co wy chcecie sobie wykreować w tym waszym życiu. To może dotyczyć wszystkiego i życia osobistego, i, i twórczości również, pracy zawodowej też, jak najbardziej. Wszystkiego to może dotyczyć, czego tylko chcecie. Macie zdolności i, i moc tworzenia, a tu jeszcze moc była wcześniej też pokazana, że macie taką moc y, oczywiście nie tylko fizyczną, także intelektualną, także y, Odwagę, zdrowie, przedsiębiorczość też macie, bo tam był też król denarów. Także tutaj w połączeniu te wszystkie karty ze sobą, jeszcze w połączeniu z magiem, to wy macie potężne moce, potężne moce, z których możecie korzystać bądź nie. To już od was zależy, bo jeżeli nie skorzystacie ze swojej mocy, to będziecie stratni. A szkoda by było, bo tych mocy tu widać dużo, naprawdę dużo. I jest potencjał na szczęście, tego się trzymajmy. Czyli może być to szczęście w miłości, jeszcze przypomnę już tak podsumowując, ale pod warunkiem, że dokonacie wyboru między dwoma partnerami lub dwoma partnerkami, lub jeszcze jakiś inny wybór może być, niekoniecznie między partnerami, ale właśnie jeszcze czegoś innego może to dotyczyć, może sposobu, hmm, sposobu, w jaki sposób macie funkcjonować z tą drugą osobą, na jakiej zasadzie, no bo to nie musi być ślub, może być jakaś inna, na jakiejś innej zasadzie to może być, to już od was zależy, ale i tu jakiegoś wyboru trzeba będzie dokonać i jak dokonacie, macie szczęście. Z kolei tu, tu znowu jest warunek w następnym miesiącu, że od czegoś trzeba będzie się odciąć i wtedy wasze zdolności kreacji wzrastają. Jesteście kreatorami. Życzę szczęścia, do usłyszenia.